Co my tu mamy?
Na, samej na samą premierę. Ale tam wszystko było przemyślane, słuchajcie, tam wszystko działało. Nie musiałeś...
Aha, no trudno.
W zestawie dostajemy od razu trzydzieści dwa gigabajty ramu. Wyjmę jedną z tych kostek. RAM firmy Hynix, dosyć nieznana firma, wywodząca się z Hyundai Technology.
Co?
Co ciekawe, firma chociaż mało popularna w Polsce jest jedną z największych firm produkujących pamięci.
Za M cztery Pro z sześć megabajtów ramu i pamięcią sto dwadzieścia osiem gigabajtów wyłożymy około dziewięćset czterdzieści sześć złotych na stronie łowcy chin kropka p l.
Robię tak naprawdę materiały niszowe.
Zanim przejdziemy dalej, kilka rzeczy. Jak wspomniałem, z miejscem u mnie kiepsko, więc na szybko zmontowany prowizoryczny ekran z powleczenia na kołdrę nie oddaje w pełni efektu, ale będzie musiał wystarczyć. Druga rzecz.
Dobry polski tytuł po Wiedźminie Trójce, bo Deadlight wyszło całkiem nieźle. Oczywiście ona wykorzystuje sporo pomysłów z Dead Island, ale to, że na PlayStation cztery Plants versus. Zombie Garden Warfare dwa. Aha, okej. A nawet nie wiedziałem, szczerze mówiąc, że to... I mamy jakąś tajemniczą spuchę. Spucha jest przylepiona od spodu. Dobra, nie będę jej na razie odlepiał.
Jak widać, pan NrGeek się opierdala i ma wyjebane w kanał, bo na chuj się starać, skoro ludzie i tak zapłacą. Z takim podejściem jego kanał będzie umierał, a razem z tym ilość patronów. Także Ksiek, jak chcesz te pięć koła z Patronite'a, to zacznij się starać, bo twój kanał już umiera X D.
Cześć, ja nazywam się Krzysztof NrGeek Micielski, a to...
NrGeek Quality Control trzy.
Zapraszam.
Historia skupiała się na gangsterze Johnnym Estacado, który dostaje możliwość używania tytułowej ciemności. Pięć lat po premierze pierwszej odsłony studio Digital Extremes przygotowało sequel opowiadające dalsze dzieje Estacado i złączonej z nim ciemności. Johnny, Johnny, Jackie.
Dobrze.
Tutaj nadal jest brutalnie, ale jakoś tak weselej, jeśli mogę to okre- jeśli mogę to tak określić.
Albo nie.
Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrypcji lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite kropka p l. Film o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz film wygenerowany przez platformę YouTube. Idę się położyć spać z koniem. Znaczy z żoną. Z żonkoniem.
Ja pierdolę, kurwa, w dupę jebana mać, no!